Oto moja propozycja dla osób zapracowanych, które nie mają zbyt wiele czasu, aby przygotować sobie obiad na wynos do pracy, a także dla tych osób, które nie mają możliwości takiego obiadu podgrzania w miejscu pracy. Można go spokojnie zjeść na zimno, dostarczy wszelkich substratów energetycznych do tego, żeby się regenerować i mieć siłę do tej pracy. Podstawą tego posiłku jest kasza kuskus, którą bardzo szybko się przygotowuje. Można zastosować zwykłą kaszę, można też wybrać kaszę kuskus razową. Wtedy uwalnianie energii będzie jeszcze bardziej spowolnione. Przygotowaną wcześniej kaszę kuskus, którą wystarczy zalać niewielką ilością gorącej wody, wsypujemy do miski. Do tego wrzucamy rukolę. Do tego wrzucamy ciemne winogrona. Dobrze jest pokroić je na połówki, wtedy jest to łatwiejsze w konsumpcji. W posiłku tym przyda nam się także trochę białka, dlatego wykorzystamy ser kozi, który wystarczy rozdrobnić. Do tego wrzucimy trochę nasion granatu. By wydłużyć uczucie sytości, wrzucimy zdrowe tłuszcze w postaci orzechów włoskich. Dla wyraźnego smaku wrzucimy niewielką ilość parmezanu. Ostatnim akcentem będzie świeża natka pietruszki. I gotowe!